Warto czasem przyjrzeć się historiom, które przetrwały próbę czasu. A historia tego człowieka, świętego Marcina z Tours, przetrwała, cóż, ponad 1700 lat. Większość kojarzy go z jednym naprawdę ikonicznym gestem. Ale jego życie było o wiele, wiele bogatsze.
No właśnie, dobre pytanie. Dlaczego rzymski żołnierz z IV wieku to wciąż jedna z najbardziej popularnych postaci w Europie? Spróbujmy dzisiaj zajrzeć za tę legendę, żeby zobaczyć człowieka, który przeszedł absolutnie niezwykłą drogę. Od żołnierza imperium do, można powiedzieć, jednego z ojców założycieli zachodniego chrześcijaństwa.
I żeby tak naprawdę zrozumieć jego wpływ, musimy zacząć od tego jednego, kluczowego momentu. Tego wydarzenia, które na stałe wpisało się w sztukę i historię i które właściwie go definiuje.
No dobrze, przejdźmy do konkretów. Co ciekawe, wczesne życie Marcina wcale nie zapowiadało drogi ku świętości. Wręcz przeciwnie, wszystko wskazywało na typową karierę wojskową.
Spójrzmy na tę oś czasu. Droga Marcina zaczyna się w świecie przesiąkniętym rzymską tradycją wojskową. Urodził się jako syn trybuna, a imię dostał po Marsie, bogu wojny. Kiedy miał 15 lat, po prostu zmuszono go do wstąpienia do armii. Ale widać tu też coś innego. Już jako dziesięciolatek, wbrew woli rodziny, zaczyna przygotowywać się do chrztu. Jakieś inne powołanie już wtedy w nim kiełkowało.
I tak dochodzimy do zimy 338 roku w Amiens. To właśnie tam, u bram miasta, dochodzi do tego decydującego spotkania. Młody rzymski oficer i zziębnięty żebrak. Scena jak z obrazu. Marcin, nie mając przy sobie pieniędzy, robi coś nieoczekiwanego. Wyciąga miecz i przecina swój wojskowy płaszcz na pół. I co ważne, to nie był tylko taki sobie gest. On oddał mu tę połowę, która prawnie należała do niego. Druga część była własnością armii. Oddał więc wszystko, co mógł.
Legenda mówi, że następnej nocy Marcin miał sen. Zobaczył w nim Jezusa odzianego właśnie w ten kawałek płaszcza. I to ostatecznie utwierdziło go w jego wyborze. Niedługo potem, w Wielkanoc 339 roku, przyjął chrzest.
To porównanie świetnie pokazuje tę radykalną przemianę, jaka w nim zaszła. Zamiast ścieżki żołnierza, ścieżki Marsa i miecza, wybrał zupełnie inną drogę, drogę służby i krzyża.
I ten wybór miał bardzo konkretne konsekwencje. Kilkanaście lat później, tuż przed bitwą, Marcin staje przed samym cesarzem i mówi wprost: Jestem żołnierzem Chrystusa, nie wolno mi walczyć. To był absolutnie przełomowy moment. Publicznie wyrzekł się kariery wojskowej i wkrótce został zwolniony ze służby.
Dobrze, więc Marcin odchodzi z armii. I co dalej? Można by pomyśleć, że teraz zacznie się wspinać po szczeblach kościelnej kariery. A tu nic z tego. On wcale nie szukał władzy, a raczej uciekał od niej.
Jego droga po odejściu z wojska jest fascynująca. Najpierw zostaje pustelnikiem, potem zakłada pierwszy klasztor w Galii, stając się pionierem życia zakonnego na zachodzie. A jego sława rośnie do tego stopnia, że mieszkańcy Tours dosłownie podstępem wściągają go do miasta i ogłaszają swoim biskupem, wbrew jego woli.
I jako biskup kompletnie zrewolucjonizował tę rolę. Nie zamieszkał w pałacu, ale w prostej celi. Był nieustannie w drodze, podróżując po wsiach. Zyskał przydomek apostoła Galów. Z jednej strony niszczył pogańskie świątynie, a z drugiej bronił biednych przed bezdusznym aparatem podatkowym Rzymu. I co niezwykle rzadkie w tamtych czasach, głośno sprzeciwiał się karze śmierci dla heretyków. Marcin zmarł w 397 roku, ale jego historia wcale się wtedy nie skończyła. Można powiedzieć, że po jego śmierci jego wpływ wręcz eksplodował i rozlał się na całą Europę. Dzięki niemu powstała w zasadzie nowa kategoria świętości. Był pierwszym tak powszechnie czczonym świętym, który nie był męczennikiem. Jego życie udowodniło, że radykalne miłosierdzie, życie oddane innym, jest równie godne czci, co śmierć za wiarę.
A teraz spójrzmy na tę liczbę. Ponad 4000. Tyle mniej więcej jest kościołów w samej tylko Francji, które noszą imię świętego Marcina. To naprawdę daje do myślenia.
Ale jego kult oczywiście wykroczył daleko poza Francję. Setki, jeśli nie tysiące kościołów pod jego wezwaniem znajdziemy we Włoszech, w Hiszpanii, na jego rodzinnych Węgrzech, no praktycznie w całej Europie.
A patronaty, które mu przypisano, idealnie odzwierciedlają jego życie. Jest patronem Francji i żołnierzy, co oczywiste, ale też żebraków i ubogich, a także winiarzy, karczmarzy czy krawców, co pokazuje jego głęboki związek ze zwykłymi ludźmi. Jest nawet patronem papieskiej Gwardii Szwajcarskiej.
No dobrze, ale dlaczego właściwie postać z IV wieku wciąż jest dla nas tak istotna? Co jego historia ma do powiedzenia światu dzisiaj?
Bo jego dziedzictwo to nie jest tylko zakurzona historia, to żywa tradycja. Od momentu jego śmierci jego grób stał się celem pielgrzymek. W XX wieku Jan Paweł II odwiedził jego grób, a w 2016 roku cała Europa świętowała 1700. rocznicę jego urodzin. To tradycja, która wciąż jest odnawiana.
Jest też w nim coś niezwykle jednoczącego. Nazywa się go świętym niepodzielonego chrześcijaństwa, a to dlatego, że żył przed wielkimi podziałami w Kościele. Dlatego dziś czczą go nie tylko katolicy, ale też prawosławni, anglikanie czy luteranie.
Zresztą wystarczy posłuchać, co mówią o nim współcześni przywódcy Kościoła. Benedykt XVI nazwał go ikoną miłości bliźniego, a Franciszek ojcem ubogich. To pokazuje, że jego życie wciąż jest postrzegane jako aktualny wzór współczucia, solidarności i służby tym na marginesie.
I to chyba prowadzi nas do ostatniego pytania. W świecie, który tak często i tak chętnie buduje mury, czego właściwie możemy się nauczyć od faceta, który po prostu podzielił się swoim płaszczem? Jego historia, ta nieprzemijająca opowieść, to w gruncie rzeczy ciągłe wyzwanie. Wyzwanie, żeby w drugim człowieku dostrzec to, co wspólne i żeby na jego potrzeby odpowiadać nie podziałem, ale radykalną, bezinteresowną hojnością.